Witam wszystkich, witam was w fajnej, myślę, dla was rzeczy, troszkę spóźnionej, no troszkę, konkursie. Konkurs miał być na 100 widzów, nie było. Miał być na 150 widzów, znowu mi się nie udało zrobić. Miał być na 200 widzów, no to to będzie taki na 200 widzów spóźniony. Powiedzmy, że na te 220 widzów, ale napiszę, że na 200, żeby było tak, wiecie, bardziej... Po prostu było, myślę, że 200 tylko lepsza liczba, po prostu taka... No, tak równie dobrze mógł robić co widza konkurs, <laughs> wiem, chcielibyście. Więc tak, od czego zacznijmy? Oczywiście zacznijmy od nagród. <clears throat> Tam się wam pokazuje w tle wszystko co i jak, ale jeszcze dodatkowo przecież muszę coś popieprzyć, nie? Dobra, no to jest tak. Mam klucze do dwóch programów. Pierwszy program to jest Camtasia Studio 8. Program do renderowania, możecie go znaleźć. Ja obecnie z niego korzystam, bardzo dobrze mi się z niego korzysta. I myślę, że wam też będzie dobrze służył. I drugi klucz, było mi go ciężko zdobyć, ale mi się udało. Jest to klucz do Cinema 4D, ale uwagę, do R13. Jeżeli weźmiecie R12, R10 bądź R14, wam nie zadziała. Jest tylko i wyłącznie do R13 niestety. Ale dobrze, że cokolwiek jest. No to są klucze do programów, a jeszcze są dwie gry. Pierwsza gra to jest Front Mission Evolved. Gra z CD Actiona, której no ja po prostu nie potrzebuję, mi się jakoś nie przypada do gustu, a myślę, że miło jest cokolwiek wygrać. Więc jest to też klucz do niej, do Steama, oczywiście jednorazowy, unikalny dokładnie, oraz już znana wam dobrze gra Dota 2. I właśnie tam macie napisane, że jeżeli osoba, która wygrała Dotę, musi się do mnie zgłosić na Steama, czyli napisać mi na PW na YouTubie swoją nazwę na Steamie, ja go dodam i wyślę mu Dotę, ponieważ Dota jest niestety... Nie mam klucza, ale mam samą grę, a nie, ja nie mam zamiaru jej aktywować, bo Dota to też nie dla mnie. <clears throat> Niestety. Druga rzecz. Druga rzecz to są zasady. Zasady, no to jest tak. Nie można pisać kilka razy biorę udział, ponieważ wtedy jeżeli zobaczę dwa razy biorę udział, no to niestety komentarz zostaje usunięty razem z użytkownikiem całym, czyli usuwam od razu cały komentarz, wpisuję osobę na czarną listę. Druga zasada. Nie wolno robić multikont. Uwierzcie mi, ja umiem to sprawdzić, może nie uda mi się w 100%, a jeżeli ktoś zrobi mu multikonto, no, to nie sądzę, mu to uszło na sucho. I trzecia zasada, no to jest taka po prostu... A, nie będziecie mnie lubili. Po prostu to jest dać lajka konkursowi, a dlaczego? Dlatego, żeby było więcej wyświetleń, żeby więcej osób to zobaczyło i więcej mogło wziąć udział. Myślę, że fajnie jest cokolwiek w grę, tak szczerze mówiąc.
No dobrze, co my tam mamy dalej? Wymagania. Wymagania są bardzo proste. Pierwsze wymaganie to jest w opisie na dole macie dwie sondy. Pierwsza sonda to jest z czego mam nagrywać, a druga sonda to jest jak mam ogłosić wyniki. I właśnie ta druga jest najważniejsza. W pierwszej po prostu to chcę, żebyście wzięli udział, bo ciekawiej po prostu było, gdyby więcej osób wzięło po prostu w sondzie. Więcej osób wzięło po prostu, więcej zagłosowało, o. Nie mogę się wysłowić. No i ta druga, czyli jak mają być ogłoszone wyniki. I tam macie biuletyn, czyli coś, co mało osób widzi. Live na YouTubie w HD, ponieważ już mam partnera i mogę. Lub po prostu filmik, ale myślę, że najlepszy byłby live, bo mogło być też problem, że ja niby wiecie, oszukuję i tak dalej. No dobra, a drugie wymaganie to po prostu być moim widzem. Dlaczego? Dlatego, że to jest konkurs z okazji iluś tam widzów, czyli jeśli chcesz wziąć udział w konkursie, musisz być moim widzem. A jeżeli chcesz mieć dużego plusa, no to musisz być aktywnym widzem. No dobrze, co my tutaj mamy dalej, bo ja tu mam przygotowaną ładnie listę. I najprostsza rzecz na świecie, jak wziąć udział. Napiszcie w komentarzu biorę udział i tyle starczy. Oraz wyniki. Wyniki będą w 2013 w marcu 30, czyli dzień przed świętami. Jest to trochę czasu, po prostu chcę, żeby jak najwięcej osób się zebrało. I właśnie jak mówiłem, w opisie jest sonda. I to byłoby na tyle chyba. Więc wyniki macie tam 2013 3 30. O której godzinie to wam wszystko wyślę, filmik i tak dalej, i tak dalej, z live'em i tak dalej. Ponieważ jeżeli będzie live, to będzie ustalona godzina, to będzie wszystko to widać ładnie, pięknie, przejrzyście. Ale dobra, ja kończę swoją paplaninę. Zapraszam was do brania udziału w konkursie. Życzę wam wszystkim, żebyście wygrali co się da. I od razu mówię, że jedna osoba wygra jedno, od razu zostanie usunięta z tej listy, po prostu żeby nie było potem problemu, że jedna osoba wygra 5 rzeczy, nie? Ale dobra, myślę, że nagrody są fajne. Troszkę się nad nim popracowałam poza tym tą grą właśnie z CD Actiona. Więc to na tyle. Dzięki. I pamiętajcie, sondy, like, bycie moim widzem oraz napisanie w komentarzu biorę udział.